Daj mi jeszcze na moment, jak to coś powiem.
Ja mam 56 lat, też coś mam do powiedzenia.
Oczywiście, wszyscy.
W tym momencie to nie.
Nie, nie, nie. Pani na sali.
Kochany, żebyś zawału nie dostał. Trzymaj się.
Dziękuję, dziękuję.
Kocham cię.
Dziękuję.
Można? Ja mam takie pytanie. Nasi dziadkowie walczyli o wolną ojczyznę w czasie Powstania Warszawskiego, w czasie II wojny światowej. Pan walczył już po wojnie i z komunizmem. Jest dzisiaj taka sytuacja, prowadziłem rozmowę z chłopakiem na jednym z portali i on mówi, że Nocna zmiana Kurskiego to taki banalny film. No jak teraz przyciągnąć młodych ludzi, im pokazać, że nocna zmiana, że okrągły stół, że cała transformacja i dogadanie się w Magdalence to nie jest kwestia banalna i błaha, że to, że jeden z premierów był agentem służb rosyjskich, tu mówimy o Józefie Oleksy, że to nie są tak błahe i banalne sprawy, tylko to są sprawy dosyć ważne i oczywiste, bo tak jak pan to powiedział, jak to wiele osób mówi, no nie da się ruszyć do przodu z historią Polski, jeśli ta przeszłość nie zostanie, chyba to jest jednak najlepsze słowo, nie zostanie zlustrowana, nie zostanie oceniona i nie zostanie poszufladkowana. Bo dziś wiemy, że Wałęsa był agentem, ale młodzi ludzie do tego jeszcze nie dopuszczają do siebie i nie tolerują tego, prawda? Bo dziadek, bo tata był w partii.
Ja panu coś powiem. Ja tu młodych ludzi nie straszę. Ja tu młodych ludzi nie straszę, bo to jest oczywiście, to są nasze dzieci, których kochamy i tak dalej. Ale widzisz, jak mój syn czy twój syn nie chce się uczyć i ma tylko 8 klas, to niech potem się nie dziwi, że na rynku pracy ma tylko zamiatanie ulicy. Rozumiesz, o co chodzi? I teraz tak, jak się młodzież nie uczy historii, to znaczy, że jest skazana na popełnianie tych samych błędów. I ci, którzy, bo tu jest, oni wpadną wcześniej czy później w walkę interesów, różnych interesów. I proszę Ciebie, jeżeli nie będą znali historii, to będą skazani na przerabianie ptaki głuptaki, wszystkiego od nowa. Tymczasem edukacja dzisiaj, historyczna, zredukowana do 2 godzin. To jest tragedia. Proszę Państwa, skąd się bierze powinność uczenia się historii?
Moja świadomość, ona ma trzy odrzwia. Ja moją świadomością mam przeszłość, żyję w przeszłości, decyzje podejmuję w teraźniejszości, czyli teraz i oczywiście programuję czy planuję moją przyszłość. I ja muszę mieć sensownie zabudowaną przeszłość, czyli rozumienie historii, która mnie chroni przed wykonywaniem tych samych błędów od nowa. Muszę mieć dobry przelicznik, żeby planować przyszłość i muszę jeszcze do tego mieć psychiczną, moją osobistą zdolność, przygotowanie do tego, żeby sensowne decyzje podejmować. I ja muszę podejmować, chcąc być odpowiedzialnym, w taki sposób decyzje, żeby moimi decyzjami otwierać przestrzeń bezpieczeństwa dla innych ludzi. Wszędzie. Na drodze, w polityce, w rodzinie, w stosunkach międzyludzkich. Ja muszę moimi decyzjami otwierać przestrzeń bezpieczeństwa dla innych ludzi. W języku, którym się do nich zwracam, w wartościowaniu, no we wszystkim. W trzymaniu nerwów na wodzy wtedy, kiedy się gotuje. No. Proszę bardzo, proszę bardzo, to jest.
Ja się odwołam do historii. Uczestniczył pan w strajku sierpień 1980. Powiedział pan, że to było jedyne prawdziwe 2 tygodnie prawdziwej solidarności. Jak to było? Czy skoczył przez ten płot, czy w jakiś inny sposób dotarł? Jeżeli nie skoczył, to w takim razie jak to było z tą solidarnością? Czy ona była, czy ona była sterowana?
Proszę Państwa, znaczy ja celowo to mówię, zostawmy osobę Lecha Wałęsy na boku. Macie książki, czytajcie, niech tych książek się ukazuje jak najwięcej, ponieważ Lech Wałęsa jest osobą publiczną i tutaj absolutnie nie powinno być żadnego embarga na wiadomości, bo i tak dalej. Natomiast Solidarność oczywiście była. Natomiast Solidarność od samego początku, 10 milionów ludzi, była inwigilowana od środka przez Służbę Bezpieczeństwa. No nie ma co do tego żadnych wątpliwości. Ja współprowadziłem pierwszy zjazd krajowy i naokoło na tych balkonach wszędzie siedziały wszystkie możliwe wywiady. Wszystkie. A myśmy na dole uchwalali posłanie do narodów Europy Wschodniej. Czyli mówiąc do moich kolegów teraz po latach ze stoczni, mówię, wiecie co chłopy?
Komunę mogła tylko obalić grupa wariatów. Normalnie by tego nie zrobili.
Ale nie dopuścili do wybrania gwiazdy.
To znaczy, proszę Państwa, myśmy zrobili dziurę w murze zwanym komuną. Wybiliśmy tą dziurę. Zapłaciliśmy cenę oczywiście prześladowań, więzienia i tak dalej. Ale już zagospodarowanie przestrzeni za dziurą, to już zostaliśmy odcięci. Odcięci. To już jest kontrolowane do dzisiaj. Bo przecież jak był, przepraszam panią bardzo, jak był okrągły stół i część się dogadała z drugimi, no to się nie dziwcie, że tacy ludzie jak ja i moi koledzy zostaliśmy rozstrzelani informacyjnie. Bo teraz się rozstrzeliwuje informacyjnie, teraz się nie strzela kulą. Po prostu jak ciebie, chłopie, nie ma, to możesz sobie pójść na lody, do pracy, spotkać się, jak my się tu spotykamy, ale nie będziesz na highwayu, czyli cię nie ma. Mało tego, jeszcze wam powiem taką ciekawostkę. Przyjechała dziennikarka z Paryża i rozmawia z jednym z członków prezydium, Zdzisław Złotkowski, w Gdańsku. I chciałem z wami zrobić wywiad. No i tu leci enumeratywnie Gwiazda, Walentynowicz, Fudakowski, Złotkowski, Gołąb, inni. Ale ja w Warszawie dostałem papier, na którym były te wszystkie nazwiska z prikazem, żeby z nimi nie rozmawiać. No to ja mówię, Zdzichu, jesteśmy w domu, przynajmniej wiemy, o co chodzi. No, to tam jeszcze.
Daj jeszcze na chwileczkę.
Proszę bardzo.
Prosiłbym o ostatnie pytania, bo już.
Ale mówcie, mówcie.
Okej, tutaj się dobijam już przez jakiś czas. Mam na imię Jacek. Proszę pana, ja mam takie pytanie związane tak jakby z pytaniem Samuela dotyczące postulatów solidarnych. No i teraz jeszcze tak jakby pan mi dodał argument do tego pytania. Z tym, co teraz pan powiedział o tym wybijaniu dziury, bo na pytanie Samuela pan przeszedł tak do tolerancji, do kompromisów, taka była pana odpowiedź. I w tym momencie, kiedy pan wspomniał o wybiciu tej dziury w układzie, chodzi o to, że wtedy nie zostały pewne rzeczy rozliczone i zamknięte. Te nasze postulaty są bardzo konkretne, dotyczą bardzo konkretnych ludzi i bardzo konkretnego wydarzenia. I czy tutaj myślę, że jako młodzi, część młodych ludzi takiej siły od was doświadczonych potrzebowalibyśmy, żeby jednak konkretna padła z pańskiej strony deklaracja co do zasadności tych naszych postulatów, co do ich realności. To takie Samuelu, twoje pytanie było o realność tych naszych postulatów. Wtedy wybili dziurę. My nie chcielibyśmy tylko wybijać tej dziury, ale domknąć wszystkie sprawy i je porozliczać. Tak mi się wydaje przynajmniej, po to tu jestem.
Proszę pana, moje stanowisko jest następujące.
Nie da się żyć demokratycznie, żyjąc w załganiu, żyjąc w kłamstwie. Musimy cały czas oczyszczać przestrzeń wolności z kłamstwa. Z kłamstwa, którego źródłem jest, proszę Państwa, tchórzostwo. Mówiłem do studentów, będąc na Uniwersytecie Gdańskim razem z Piotrem Semką. Mówiliśmy o wolności słowa i do studentów powiedziałem, bardzo was proszę, żebyście byli twardzi, myślący, żebyście łamali stereotypy, zadawali trudne pytania, wierzgajcie intelektualnie. Nie gódźcie się na żadne stereotypy. Ale podstawowa rzecz, nie gódźcie się, nie idźcie nigdy drogą tchórzostwa. Bądźcie odważni, pielęgnujcie odwagę. Wyrzućcie z siebie parametr strachu. Im więcej będziecie wiedzieć, im będziecie bardziej kompetentni, im będziecie mieli więcej umiejętności, tym będziecie siedzieć bardziej mocno w siodle. I będzie was trudno zastraszyć. Młodemu chłopakowi, który przychodzi i mówi, no jestem tam frezerem, czy tokarzem, czy czym. Musisz być najlepszym tokarzem, najlepszym frezerem, najlepszym kierowcą. A wiesz dlaczego? Bo jesteś pracownikiem najemnym. I pracodawca, który nie zawsze będzie świętym Franciszkiem, a najczęściej nie jest takim, wtedy będzie się liczył tylko z tobą. Kiedy będzie miał w garści złotą górę. I dlatego mówię o tym, nigdy nie idźcie na drogę tchórzostwa. Ćwiczcie odwagę cywilną, odwagę intelektualną i nie dopuśćcie do tego, żeby wasze dzieci, bo stawką są wasze dzieci, nasze dzieci, żyły w przestrzeni załgania, żeby nie miały układu odniesienia moralnego, żeby nie wiedziały, co z czym połączyć. Musi być pielęgnowany rozdział dobra od zła, sens od bezsensu. Pytanie, co jest złem w sytuacji, kiedy się wlewa ściek relatywizmu? Złem jest wszystko to, co blokuje rozwój każdego człowieka. A rozwój każdego człowieka, pani, trwa do końca życia i proszę panią, jest osadzony na dwóch wartościach. Na godności i na wolności. I tych dwóch wartości trzeba strzec jak źrenicy oka. Rozumiecie to?